Witam bardzo serdecznie, z tej strony Asus osiemnaście. E, rozpoczyna się właśnie ZUO z okazji nowego roku. I zobaczmy, czemu się ruszyć nie mogę. E, pustynia jeden trzydzieści pięć. Aha, czyli do pustyni się wybieram. Tym razem postaram się nie pomylić, <laughs> tak jak wcześniej, jak w listopadzie było ZUO, to no, byłem nie na tym C H po prostu. No, no ale dałem, dawałem radę, no, ale trudno. Zobaczmy. Gdzie by tu pojechać? Może tędy pojedziemy. O! No, metin walki? E... Nie no, met... Ups, ja muszę szybko cofnąć się, skarpetki wezmę i grzańce i będę kontynuować. No dobrze, jestem z powrotem. Widzę, że już zaczynają się metiny po, pomału pojawiać. Niestety po zapomniałem ze sobą Bambiego i grzańce wziąć. Dlatego musiałem się szybko cofnąć. No i coś chyba mówiłem, że skarpetki mam oddać, ale to, to ja pomyłka była. No, nie tak miało być. C H trzy, bossy i besty. No w zasadzie besty to ca całkiem w zasadzie nie jest zły pomysł, bo w zasadzie trochę F M S-a można podrobić. A, na to obok mnie się metin chciwości pojawił. I oczywiście dzięki koledze mam rękawice złodzieja. To oznacza, że będę kontynuować serię u w poszukiwaniu kamienia duchowego, co mnie bardzo cieszy. Ale wie, na, wie, dużo szczegółów nie będę zdradzać, dowiecie się w swoim czasie. Co to jest? Eee. No dobrze, ale da, dalibyście coś z wyższej półki. Co to jest? Chciwości, chciwości. Eee. Czerni. U, lak jakiś był. Walki, walki. Aha, no dobra, to ja tu na pewno trochę pobiję. Jak będzie jakaś informacja czy coś, to na pewno się z tym z wami podzielę. Muszę przyznać, że <clears throat> trochę dziwnie to jest zorganizowane, bo spokojnie mógłbym ubić metinę poziomu pięćdziesiątego wzwyż. No dobrze, tutaj mamy metina duszy. Trochę dziwne, bo jakbym załóżmy poszedł na, gdzie by tu, na dolinę bym poszedł, to bym mógł dostać jakąś karę. Możliwe, że ban by był.
Hmm, a tam na pewno byłyby ciekawsze metiny. Na pewno od czterdziestego. No jak nie od czterdziestego, to od pięćdziesiątego wzwyż. I to by było o wiele ciekawiej. Dla mnie. A tak to tutaj, co to takiego? Metin walki, no. Tu metin bitwy chyba był. był. Tam jest metin czerni. No. Ciemności. Hmm, no nic, zobaczymy, jak to się potoczy. Bo w międzyczasie widzę, że świetnie karty lecą. O, trzeba szybko rękawice włożyć. A, nie włożyłem. Księga umiejętności. Wtąpnięcie. Może w międzyczasie coś ciekawego poleci. O, tu mamy coś ciekawego. Kamień duszy śmierci. I zobaczmy jaką księgę umiejętności. A, dobrze. Postanowiłem zobaczyć, co z bossów czy tam bestów poleci. Może coś ciekawszego. Czemu ciągle mam włożoną rękawicę złodzieja? Jakieś lagi są przy zdejmowaniu? O, teraz ją. Dobra, poszukamy. Może jakieś ciekawsze będą? Jakieś... Ups, utknąłem. Jakieś wodze czy co? Chciałbym, żeby kamień duchowy wypadł, bo jeszcze w odcinku mi żaden nie wypadł. Bardzo bym się ucieszył. Trująca chmura. No, Metin zazdrości, no z ciebie to raczej kamień duchowy nie wypadnie. Spokojnie, przecież bym nawet pięćdziesiąty poziom. pięćdziesiąty, pięćdziesiąty piąty poziom bym zbił. To bez problemu, no ale... Skoro takie zasady już wymyślili... Kurczę, znowu rękawicy nie zdjąłem. I przez to to szybciej się skończy, więc mam nadzieję, że jak skończy mi się rękawica, to znajomy nie będzie miał nic przeciwko, żeby wydropić mi drugą. Bo w zasadzie niedługo będę nagrywać odcinek. E, w kontynuacji, znaczy się to w poszukiwaniu kamienia duchowego. E, o, mamy Metina duszy.
No i nic, no w zasadzie trzeba się cieszyć z tego, co jest. No, zawsze dobrze metin duszy przynajmniej jest, bo jak były tylko do metinów zazdrości, o tam drugi stoi, no to tylko dla zabawy raczej bym tylko bił, dla, dla książek, umiejętności. Tak to przynajmniej jest metin duszy. I przez przypadek niestety jak chciałem te teleportować się na pustynię, to użyłem P D K z, z O X-a, więc akurat chciałem to zostawić podczas jakbym wbijał levele, no niestety tak wyszło. Ech, jak trzeba będzie, to najwyżej się gdzie jest rękawica? Kupi może tego P D K, a jak nie, no to poczeka się na następnego O X-a. Coś tu wypadło? Karta. A nie, jeszcze księga umiejętności. Jaka? A, zostawię, dobrze. No tak. Niby trochę pobiliśmy, ale jednak na to wygląda, że event się skończył, tylko niedobitki już tych metinów zostały. Najgorsze jest to, że poniżej czterdziestego levela. Kurczę, znowu rękawicy nie zdjąłem. piętnaście minut się zużyło. Powiem wprost, tutaj możecie zobaczyć, godzina dwadzieścia dwie, czyli jakieś trzydzieści osiem minut, można powiedzieć, że jestem tutaj na pustyni. No i tylko to zostało, metiny walki, metiny bitwy. I to nie, takie metiny mnie niestety nie interesują, bo i tak nic z nich nie dostanę. Więc pomału raczej trzeba będzie się stąd zmywać, bo już raczej nic nowego nie będzie. Nawet G M tutaj nic nie ogłaszał, że jakieś reguły są czy co. Więc pewnie by można było nawet iść sobie do doliny, czy tam do ognistej ziemi już nawet sobie tam bić. Pewnie i tak już by się kary chyba nie dostało. Hmm, następnym razem, znaczy gdybym wiedział, że, że lepsze metiny będą jak wbiję lepszy, lepszy, wbiję le, jeden level wyżej, to bym raczej tak zrobił. No i jeszcze mogę wam zdradzić, że będzie odcinek specjalny. Ale na czym to będzie polegać, to może już nie będę zdradzać. Odcinek specjalny powinien być. W zasadzie nie wiem tak za bardzo, ale w zasadzie mam harmonogram trochę. Niedługo jeden odcinek będę musiał z Darkowic w zasadzie wrzucić. Z Metina to będą, czyli ten, czyli będzie wrzucony na pewno siódmego, czyli w czwartek.
Parę dni później, może trzy dni później, znaczy nie, później będzie podsumowanie eventu. Najprawdopodobniej następny będzie w poszukiwaniu kamienia duchowego oraz, no i w zasadzie na koniec e, odcinek specjalny. A potem, potem mam w zasadzie jeszcze plany, ale na razie nie będę zdradzać. Więc dziękuję za oglądanie. Event jako taki i do zobaczenia w następnym odcinku.